Witam, prezentuję obroty na trzech biegach. To jest Electrolux 90 cm. Proszę o posłuchanie. Bieg pierwszy. Bieg drugi. I bieg trzeci. Chodzi o to, że praktycznie różnica jest bardzo niewielka i na każdym biegu wentylator hałasuje tak samo. Czy to drugi, czy pierwszy, czy trzeci, hałas jest bardzo duży. Z racji niewielkiej różnicy obrotów. Czy to jest normalne działanie, czy jest to usterka?